Cześć. No, witamy na kanale Fitness bez Ściemy. To ja, Alicja, wasz fitness yoga ekspert, doradca od odżywiania, zdrowego jedzenia z moim synem Wiktorem, który ma ochotę dzisiaj poćwiczyć. Także zapraszamy na wspólne ćwiczenia rodzinne z dziećmi. Zacznijmy sobie od małej rozgrzewki. Maszerujemy w miejscu. Staramy się ściągać pośladki. Ściągamy mięśnie brzucha, sylwetka jest wyprostowana. Machamy energicznie ramionami. Oddychamy. Głęboki wdech. Wydech. Wdech. I wydech. I teraz prawe kolano unosimy. Wdech, wydech do góry. Cały czas ta sama noga. Staram się utrzymywać ciężar ciała na lewej nodze. Świetnie.
Tak?
Tak.
Dobra.
Możemy prostować to ramię do góry. Wyciągamy. Tak, wdech, wydech. Jeszcze wyżej. Dobrze. 5, 4, 3, 2, 1. Znowu maszerujemy. Barki do tyłu, klatka piersiowa do przodu. Maszerujemy dumnie wyprostowani.
Jak żołnierze trochę.
Jak żołnierze. <laughs> Albo jakieś ninja. O, masz koszulkę nawet ninja, nie?
No.
No, super, uwaga. Teraz balans, ciężar ciała na prawej nodze. Unosimy lewą. Wdech, wydech. Przeciwna dłoń na lewym kolanie.
A nie, a przeciwno.
Aha. I możemy unosić wysoko znowu. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Tą lewą tylko tak lekko stawiamy na podłodze z boku. Nie stawiaj jej do tyłu, bo wtedy zmieniasz środek ciężkości. Ostatnie 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Maszerujemy patrząc na siebie i tył, przód. Wdech, wydech, wdech, wydech. Maszeruj kolana wysoko. Zmobilizowani, skoncentrowani, pełna synchronizacja. Teraz będzie przeciwna ręka, twoja lewa, tylko lewa. Tylko lewa, wdech, wydech. Maszerujemy kolana wysoko. Skręcamy sylwetkę.
Dobrze, ostatnie 5, 4, 3, 2, 1.
Zrobiłem.
Teraz będzie twoja prawa. Wdech, wydech. Twoja prawa, moja prawa. Super.
Jak głośno.
No, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Super. Teraz będziemy robić wykąp przeciwną nogą, dobrze.
Ale się nie uderzyli.
Żebyśmy się nie kopnęli nawzajem.
Tak jak ninja, co walcem lasu.
No. Możemy dodać ramiona. Super. 5, 4, 3, 2.
Trzeba nadążać.
Trzymamy tempo. 1. Teraz robimy przysiady. Z przytrzymaniem. 3, 2, 1. Wysoko. Piątka. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ostatnie 3. 3, 2, 1. Wysoko. 3, 2, 1. Dobra, ostatni raz. 3, 2, 1. Super, maszerujemy. Teraz będziemy robić przysiady, ale bokiem do siebie. Bioderka na dół schodzą, super. Wdech.
Tak?
Tak jakbyś na krześle chciał usiąść. I wydech. Sylwetka Supermana albo Superwoman. Dumni ramiona na zewnątrz, klatka piersiowa do przodu. 5.
Nie, ja bardziej ninja.
4, a ty ninja. Aha, 3, 2 i 1. Świetnie. Potrząsamy lekko, rozluźniamy mięśnie. Krótka przerwa na wodę. Przyniosłeś to na pisie. Kilka łyków, nie za dużo.
Wypiję 5. Takich małych, nie dużych.
Dobrze. Teraz ja schodzę do pozycji. Poczekaj chwilkę, pokażę. Ty nie. Ty będziesz chodził pod spodem. Czyli mama, tata. Do pozycji nisko biodra, blisko pięt. Do pozycji na czworaka. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Czekaj, przesuniemy trochę matę, żebyś się nie uderzył.
No, przygotuj się. Wdech i wydech. Tak, nie musisz chodzić kółko, możesz zostać po tej stronie, obróć się tylko.
Aha, o tak.
Tak, i znowu na drugą stronę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze 5 powtórzeń. Wdech i wydech. 5. 4.
Tak jakby się ściana zamykała.
3. Zamyka się jaskinia.
Tak. 2.
2. I 1.
1. Jeszcze raz.
Ostatni raz. Dodatkowe 1. Super. Teraz położymy się na plecach. Czy tutaj w tą stronę. Tu nogi, tam głowa, tak? Myśmy się zmieścili na macie. I unosimy biodra wysoko. Tylko żeby ci kolanka nie uciekały na zewnątrz. Nie razem, ale tak w odległości. Wdech, biodra na dół, wydech do góry. Ściągamy pośladki, trzymaj kolana razem. Ja włożę pięść, ściśnij, o tak. Wdech na dół, wydech do góry. Naciskaj pięty do podłogi. Super. 5, 4, 3, 2 i 1.
1.
I teraz prawa noga, kolano.
Czyli ja tą?
No, kombinuj, która prawa. Dociągamy prawą nogę do siebie. Lewa stopa na podłodze. Ciągniemy, oddychamy spokojnie. Rozluźniamy barki, głowę i trzymamy. Głęboki wdech, wydech. Teraz zmieniamy nogę. Teraz będzie prosto. Zmieniamy drugą nogę. Dobrze, że mamy tylko dwie. Gorzej by było, jakbyśmy mieli cztery nogi, prawda? Znowu barki lekko rozluźnione. Trzymamy kolanko. Oddychamy. Wdech. Powoli wydech. Świetnie, teraz kolana do siebie. Krzyżujemy nogi. Dajemy dłonie pod kolana. Kładziemy ręce. To za wysoko. Musisz niżej dać. Pod kolankiem. Tak, i teraz będziemy się kołysać do przodu i do tyłu. Wdech, leżymy, wydech, do góry ciągniemy. I znowu wdech na podłodze i wydech. Świetnie.
Mocno pracują mięśnie brzucha. Jeszcze parę razy. Troszkę się przekręćmy. Będziemy robić pod kątem do siebie, żeby mieć matę na plecach. Wdech na podłodze, wydech, wsiadamy. Super. Bardzo dobrze. Teraz się kładziemy na plecach, wyciągamy ramiona wysoko za głową, rozciągamy wszystkie mięśnie. Od czubków palców u stóp po paluszki u rąk. Ktoś nas ciągnie, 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 ciągnie. I powoli ramiona wzdłuż ciała. I znowu głęboki wdech, wyciągamy wszystkie mięśnie, rozciągamy się i ramiona wzdłuż ciała. Powolutku stopy na podłodze, przekręcamy się na jeden bok i wstajemy. Super. Piątka, piątka, dwie piątki.
Jeszcze raz, bo no.
O, super. Piątka dla naszych widzów. Przebijamy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, jak to było. Czy udało Wam się namówić Wasze pociechy, żeby poćwiczyć razem. Do zobaczenia. Jeśli Wam się podobało, kciuki do góry.
Pa wszystkim!